Cześć Państwu. Dzisiaj będzie o mleczarstwie, jak krówka wskazuje. Jestem zwolennikiem rasy Simmental lub podrasowanych, tak jak tutaj, Montbéliard, biało-czerwonych. Uważam, że to nawet takie tradycyjne z punktu widzenia naszej poprzedniej jeszcze z dawnych czasów hodowli. Ale raczej dzisiaj skoncentrujemy się na, nie będzie to analizy dokładnej rynkowej, ale skoncentrujemy się na kilku bardzo ważnych zagadnieniach, które czekają mleczarstwo. Pamiętacie Państwo, ci, którzy obserwują, tworzyłem materiał bodajże przed pół roku temu, tak, dotyczący mleczarstwa na zakręcie. Zresztą od sporo czasu o tym mówię i przestrzegam. Podobnie jak w produkcji trzody chlewnej, wieprzowiny, lata wstecz było widać, co się wydarzy, jakie będą negatywne skutki w tym kierunku. Dzisiaj mamy, no cóż, zbieramy tylko te zgniłe owoce tego, co się wydarzyło w produkcji trzody chlewnej. Dzisiaj twierdzę, i to po prostu widać, coraz bardziej się zbliżamy do tego miecza karzącego nad polskim mleczarstwem, który no niestety będzie jak gilotyna musiał spaść, no i zrobić tą, ten porządek niestety z naszym mleczarstwem, które, które w rywalizacji, w konkurencji wokół nas, europejskiej, światowej, może się okazać, że jest takim tygryskiem na, na papierowym lub misiaczkiem na bardzo glinianych nogach. No ale my wszyscy się ładnie rajcujemy, słyszycie Państwo, jak to rolnicy w mleczarstwie zarabiają, jakie ceny niby mają, średnie, unijne, wysokie i tak dalej. Prawda jest taka, że mamy kolejne obniżki cen, że mamy najniższe ceny, najniższe ceny, bo tutaj, że tam Rumunia, ale tam inna jest zupełnie struktura, więc najniższe ceny, jeśli chodzi o gospodarstwa rodzinne w całej Unii Europejskiej, no nie? Ale ceny to jest, to jest, nie wszystko tłumaczą, no nie? Tłumaczą otoczenie rynkowe. Jeżeli bierzemy pod uwagę naszą konkurencję mleczarską z tych państw wiodących, Francja, Dania, Holandia, Niemcy jako, jako naszego, naszego sąsiada, to najistotniejsze jest otoczenie. A tam są dwa istotne czynniki. W czyich rękach jest handel i jaki wpływ ma państwo, obywatel, rolnik na handel. Wiemy, jak jest we Francji, w Niemczech. Jest prawie, że współpartnerstwo, prawie, że też mają potężne kłopoty.
A w Polsce, no cóż, państwo w ogóle nie istnieje w tym zakresie, więc mamy totalne pasożytnictwo. Tu jesteśmy przegrani, plus też jeszcze najniższych cen, no i polityka kredytowa, podatkowa państwa, no i tutaj też leżymy totalnie, bo nawet będę robił materiał o, o fantastycznym mleczarstwie, otoczeniu mleczarstwa w Republice Białoruskiej, na Białorusi. No i tutaj też leżymy, też leżymy totalnie w zakresie właśnie polityki finansowej, kredytowej, w ogóle rolnictwa i w tym wypadku zdecydowanie mleczarstwa. I to są dwa istotne determinaty, wokół, wokół których się obracamy, które, które wskazują na, na te poważne zagrożenia w mleczarstwie. I teraz bardzo istotna, bardzo ważna uwaga. Była tak zwana pomoc covidowa, tak? No, na cała, na y, wszystkim przedsiębiorstwom, tak? Mniejszym, większym i tak dalej. Zapraszam więc y, szczególnie kolegów spółdzielców, czyli przypominam, właścicieli spółdzielni mleczarskich, tych podmiotów jest to znakomita większość, gdzie jesteśmy dostawcami, do których oddajemy mleko surowiec, z zapytaniem, ile firmy, bo to jest firma na pracowników i tak dalej, czy były inne także możliwości, środki. I to nie jest żadne podpuszczanie, tylko rzecz należna z punktu widzenia właściciela, producenta, dostawcy, bo firma, pracownicy mogli zarobić, a pytanie, co zarobili z tej pomocy, a była taka i Państwo ustalajcie po kolei. Całkiem okazuje się pokaźna. No i jak firma się podzieliła z właścicielami, z tymi, którzy utrzymują te mleczarnie, pracowników. Zresztą jak pokazywał przykład Bielska Podlaskiego Bielmleku, można nie przerabiać mleka i stu pracowników trzymać, no nie? W znakomitej większości zakładów podobna jest sytuacja i to nie jest wina tylko prezesów, ale no niestety szanownych, szanownych właścicieli, czyli spółdzielców. Podobna jest sytuacja. Mleczarstwo jest w Polsce doprowadzone do sytuacji, że mamy przerost mocy produkcyjnych. Prawdopodobnie cały przemysł mleczarski, a na pewno spółdzielczy, chodzi gdzieś na poziomie sześćdziesięciu paru procent wykorzystania mocy produkcyjnych. No bo cóż, kredytów nie trzeba było brać, rolnicy ładnie kredytowali, czyli ciężko pracując, dojąc mleko, oddając za pół darmo, więc można było robić inwestycje. A jak jest inwestycja, to co? To wszyscy zarobią, no nie? I sponsorzy, którzy, którzy finansowali te bezsensowne niejednokrotnie inwestycje, bardzo bezsensowne, bez, bez żadnej głowy, bez żadnego szerszego kontekstu, zresztą doświadczamy.
I trzecia bardzo istotna kwestia związana z otoczeniem, czyli brak polityki rolnej, ale tutaj bardzo konkretnie się to będzie odnosić do mleczarstwa. Czy my wyobrażamy sobie, że z naszą produkcją, z naszą pozycją, z naszą pomocą tym otoczeniem rynkowym, z naszym bezhołowiem państwowym jesteśmy w stanie konkurować z potentatami w produktach masowych, między innymi mleka w proszku, otłuszczone mleko w proszku i tak dalej, na rynkach światowych? No tak, część naszych podmiotów faktycznie wygrywa te przetargi, bo nikt tak nie wydoi chłopa, nie krowę. No tego rolnika nikt tak, przepraszam, nie wydoi, jak właśnie w tych wygranych kontraktach na mleko w proszku, bo nikt tak poniżej ceny nie zejdzie, bo nigdzie nie ma takich frajerów. I to nie jest powód do dumy. No ale jeżeli nie potrafi się nic innego produkować, idzie się na ten najprostszy produkt, tak? Do czego się doprowadziło, czyli my próbujemy rywalizować w masówce. Jest to niemożliwe. Polskie rolnictwo w konsekwencji w żadnym produkcie rolniczym nie jest w stanie wygrać masowej konkurencji ze względu na warunki otoczenia. Trzeba wreszcie to zrozumieć. I to jest bardzo poważny sygnał, szczególnie dla producentów, rolników, żeby po prostu nie żyli w fikcji, nie spieszyli się w tym samobójstwie, bo do tego po prostu dojdzie. A najistotniejsze to jest to, żeby wreszcie ogarnąć tą politykę i ustalić nasze markowe, a wręcz powiem niszowe, ale markowe, to znaczy dosyć nawet, nie chodzi tylko, że drogie, ale dosyć atrakcyjne gałęzie, asortyment produktów, w którym możemy z naszą, z naszym otoczeniem, szczególnie tym rynkowym i z naszą wielkością produkcji, w których możemy odnosić i sukcesy, ale najważniejsze, co najmniej się utrzymać, bo nie ma tej szansy. I teraz, kochani, prawdziwy obraz polskiego mleczarstwa. Jakieś tam te nasze te rolnicze czasopisma coraz bardziej mi przypominają te kolorowe pisemka Pani Domu, Ewa, nie wiem, nie znam się, nie czytałem tego. Te dla, dla pań z całym szacunkiem. No, zawartość, treść absurdalna, co najmniej no, groteskowa, jest podobna. No szczerze mówiąc, z punktu widzenia merytorycznego, ale z punktu widzenia tego wizualnego, to tak jak wszystkie tam te panienki są młode, tak samo tutaj no nie znajdziesz normalnego wizerunku gospodarstwa, bo te maszyny, te wszystkie setki tysięcy złotych i tak dalej, jak ten biedny rolnik się naczyta, zobaczy, to pójdzie do swojej tej obory na gospodarstwo, to faktycznie w depresję można wpaść. Tak rolnictwo nie wygląda jak w tych obrazkach. A tym bardziej, jak jest jakieś tam sympozja, jakieś tam eksperci i tak dalej. Proszę Państwa, w Polsce jest tam niby, ale tego nawet już nie ma, niech się poprawią, powyżej dwustu tysięcy gospodarstw Tak. Utrzymuje krowy. No faktycznie. Jest ta krówka, jedna, może dwie i tak dalej. Dostawców było około stu osiemnastu tysięcy, ale to, kochani, już dwa lata temu. Kolejny raz powtórzę. Podejrzewam, że na dzień dzisiejszy to nie jest trudne. Strona rządowa ma armię, ma tego, oni mają wszystko informacje, no nie? Ale po prostu nie mają ani głowy, ani ochoty do tego, żeby to zebrać. Podejrzewam, że w granicach jest stu tysięcy obecnie tych dostawców, z tendencją bardzo zniżkową. Ale w ramach tych stu tysięcy dostawców, bo tam są dostawcy po dwie, trzy, cztery sztuki, pięć, a nawet i do dziesięciu. I też uważam, że to jest koniec pieśni i zabawy. Więc sensu stricte w Rzeczpospolitej gospodarstw w dniu dzisiejszym, które dostarczają mleko i są w miarę w jakiś sposób niewydolne ekonomicznie, bo się nie da przy tych dziesięciu krówkach, nawet dwunastu, piętnastu, jest, ale łącznie z tymi, jest w granicach nie więcej niż siedemdziesiąt tysięcy. Prawdziwych gospodarstw powyżej trzydziestu, i to są już ich twarde dane, które strona ta rządowa operuje, powyżej trzydziestu sztuk z wzrostem jest dwanaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt bodajże, co do joty, no nie? Oczywiście z tendencją zniżkową, bo one upadają, bo one się wycofują. W tym otoczeniu rynkowym, przy takiej polityce kredytowej, handlowej, et cetera, et cetera, no w takim bezhołowiu państwowym, rzeczą jest naturalną. Te gospodarstwa nie są w stanie wytrzymać. Jeszcze raz wam powtórzę, kochani rolnicy, nie wasza to wina. Wy nie możecie nie splajtować w tym państwie, no nie? Oczywiście garsteczka ma zostać i zostanie. I teraz w związku z tym, jeżeli popatrzcie, Francji jest sześćdziesiąt tysięcy gospodarstw na całą Francję, no trochę większa z ich potencjałem i tak dalej, i wielkością, a my realnie na dzień dzisiejszy mamy w tych okolicach, a potężne przemiany, czyli kolejne wycofywanie się. No zresztą powtarzam, no, jedyna wolnorynkowa gospodarka, wolnoamerykanka, tylko jest na terytorium między Bugiem a Odrą, w kraju nad Wisłą, bo nigdzie nie ma takiego, takiego eksperymentu liberalnego niby, to, to nie żaden liberalizm, to jest bandyctwo zwykłe, no nigdzie nie ma w stosunku do rolnictwa. W związku z tym, niestety, ale ta ekonomiczna śmierć czeka te gospodarstwa. No pytanie, co w zamian? Przemysł, produkcja trzody chlewnej nam mówi. Brak samowystarczalności. Komuś wydawało się, jak w Polsce może nie być świń. No widzicie, może nie być i nie ma. I to nie jest problem tylko rolników, to jest potężny problem Polaków, obywateli, konsumentów. Podobnie będzie z mleczarstwem. Gwarantuję. W ciągu dwóch najbliższych lat, przy tym otoczeniu rynkowym, Bo tylko w chorych państwach gnieżdżą się takie pomysły. Pojawi się tucz nakładczy w mleczarstwie, żaden problem. Krówki dostarczą, obórkę wybudują jeszcze kolejną, tak? Hale jakieś tam dostarczą, nie ma problemu. Skoncentruje się to, bo to podstawowa rzecz i będziesz robił w formule tak zwanej kontraktowej. Tak jak przy trzodzie, jak przy drobiu i tak dalej. To jest nieuniknione. sto sześćdziesiąt parę spółdzielni zakładów mleczarskich, tak? Podmiotów gospodarczych. Oczywiście nie mają najmniejszych, czy dużo, czy mało? Mało powiem. Mało, bo gdybyśmy robili produkty markowe, to mało. Co najmniej o sto, o drugie tyle jest za mało. Bo zupełnie w modelu rozproszonym winna być inna produkcja. Nie wygramy tej wojny masowej, zapomnijmy. Mocarstwo mleczarskie Rzeczpospolita. W jakich chorych głowach się to zrodziło. Tak przy okazji. I oczywiście to czeka. Szczególnie spółdzielnie mleczarskie. To, co się stało w Bielsku Podlaskim z ministrem, senatorem, już ja się go nie czepiam, nie chodzi o to. To fajny człowiek, bo nam pokazał. Pokazał to dobrze. Pokazał, co się, jak wierzchołek tej, tej fatalnej zgnilizny spółdzielczości mleczarskiej, bo tam do kwadratu będzie dalej. I to nas czeka wszystkich. I pamiętajcie, że jeszcze raz przestrzegając, spółdzielca jest właścicielem. I kochani, bez zmiany prawa spółdzielczego, w jednym o spółdzielczości mieszkaniowej mówi się tam patologia i tak dalej, no i są jakieś tam próby zmian nawet, ale spółdzielczości mleczarskiej bez podstawowej zmiany, czyli nadzoru nad finansami. No musi to być, czy Regionalna Izba Obrachunkowa niezależne, nie to, no Bielsk pokazuje, Rypin i tak dalej, że nie ma tu żadnej kontroli nad finansami. A to jest forma uspołeczniona spółdzielnia mleczarska, tak? To nie są jakieś prywatne czyjeś tylko pieniądze, bo ludzie powierzają w zaufaniu. Gdzie jest jakieś niby państwo, no nie? I tu w tym zakresie, no to nawet tekturowe państewko nie działa totalnie, zupełnie. Czy Najwyższa Izba Kontroli. I co się okaże? Jak zaczniemy, zmienimy to, to, to dwa miesiące dla normalnej władzy. W tym zakresie zmiana prawa spółdzielczego, wchodzą odpowiedni ludzie. I liderzy, starsi panowie polskiej spółdzielczości mleczarskiej, szczególnie tutaj, no ci liderzy z Podlasia, w określonych instytucjach mieliby dużo do powiedzenia. Naprawdę. Ja się nie czepiam. Ja wiem, wiem, co się dzieje. Wiem, jak bezsensownie dzisiaj ciężko pracują ludzie. Dlaczego jest tak najniższa ta cena mleka? <laughs> Bo dokładnie z kosztem tych wynaturzeń, różnego typu wybryków. Dzisiaj cena normalna powinna być w granicach średnia złoty osiemdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt. Czyli mniej więcej podchodząca pod ceny niemieckie, które też nie są, nie są najwyższe. Przypominam, żeby wyliczając średnią unijną, Bierzemy pod uwagę właśnie to zaniżanie przez Polskę i tak dalej, i tak dalej tych cen. Więc normalna dzisiaj cena, którą normalny, przyzwoity europejski rolnik, biały człowiek dostaje, to jest w granicach dwóch, dwóch dziesięciu złotych za litr dobrego surowca, dobrego mleka. A my robimy za złoty trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, no nie, i żyjemy. No oczywiście, do pewnego momentu, bo jesteśmy do tego zmuszeni. Nie ma nic to wspólnego z gospodarką rynkową, z konkurencyjnością. Jest to totalne niewolnictwo i wykończanie. Tucz nakładczy jeszcze raz przypomnę. Jeżeli nie przerwiemy tych procesów, za dwa lata ciężko będzie o tym już rozmawiać. Państwo tylko w archiwach ten materiał sobie zobaczycie. Mówiłem, przestrzegałem, stanie się to, co, to, co z trzodą. No sytuacja po prostu bez, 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 bez wyjścia, no nie? E, teraz jeszcze ważne. Mm, laboratoria, ocena. No proszę Państwa, między innymi znaczna część patologii polega na tym i mamy słaby surowiec, słaby, słaby. Dlatego część tych produktów markowych ciężko będzie wyprodukować, ponieważ nie ma niezależnej oceny w laboratoriach. I to, i to jest niesamowita bolączka. Oczywiście model ten, ten, który mamy na dzisiaj, a który powinien być, no, koszty transportu. My jako rolnicy wiemy, Państwo wiecie, no przecież to, co się dzieje, no oczywiście wolny niby rynek. Jaki wolny rynek? Wolne dziadostwo i wolne złodziejstwo. Jedyne, co, co można o tym określić, nie ma to nic wspólnego z gospodarką rynkową. To, co się dzieje, to, co się dzieje w polskim mleczarstwie, no nie? Oczywiście w związku z tym, że forma spółdzielcza to jak gdyby w ramach rolnictwa, sektora rolnego na końcu to pada. Czy po stronie rządowej można się czegoś spodziewać? Nie, proszę Państwa. Ci ludzie, to o czym mówię, mówimy, Państwo rozumiecie, w ogóle oni tego, to jest poza innych obszarem. A doradców, specjalistów mają taką, to, to nie to, że do nich nie dociera. Ich mózgi nie są w stanie przyjąć tego, bo nie mogą. Bo żadnej o polityce rolnej w obecnym kierownictwie, zresztą i poprzednim, oprócz cwaniaków, którzy potrafią żyć na polityce rolnej, to fakt, no nie? Zresztą formuła służby publicznej, <laughs> życia publicznego, to jest właśnie formuła poświęcania się dla siebie, dla rodziny, dla własnego interesu. No, szczerze mówiąc, jeżeli wyborcy Polacy honorują takie postawy w życiu publicznym, to nie dziwmy się z tych skutków. A spółdzielczość mleczarska, przecież znakomita większość, mówię tutaj bezpośrednio do spółdzielców, wy dobrze wiecie, jakie rodzinki, et cetera, te gejszefty, kto, co, jak zarabia, transporty. Dobrze o tym wiecie.
I co? I to gdzieś na kimś innym? To, to jest jakiś film? Kanał YouTube? Nie, proszę Państwa, to jest wasza rzeczywistość, na którą milczycie. I to szczególnie kieruję do trzydziesto-czterdziestolatków młodych rolników. Nie ma was w ciągu najbliższych roku, dwóch, trzech. Jeszcze macie potężne problemy przez tego typu starą, dziadowską patologię, która, która no, no lata trwa. Honorowana i gwarantowana przez politykę i tych polityków różnego typu, no, których dobrze znacie, są znane nazwiska i tak dalej. Zresztą, jak widzicie Państwo, niezmienne. I to bez względu na to, czy to bardzo konkretnie adresuję, czy to P S L, czy PiS. Bo to są dwie formacje, to same przecież, które tą samą politykę realizują i w największym stopniu odpowiadają za to, co się dzieje. Co się dzieje w mleczarstwie. No cóż, czy coś jeszcze mam do tego dodać? Słucham?
Diagram.
A, kochani, ważne, tak, cena mleka obecnie spada. No i zarzekają się szefowie, prezesi, że spadać będzie. No tak, to są, to są ludzie fantastyczni, zobaczcie, menadżerowie, gospodarze. I teraz to są kowrowskie dane. No proszę może, może to pokazać. I magazyny są zapchane w Polsce. I jest tak zwany mechanizm unijny, prywatne przechowalnictwo. To jest otłuszczone mleko w proszku. No, widzicie Państwo, Niemcy, Holandia, zobaczcie, korzystają z tego. No tu jest Polska. No nie muszą korzystać. Dlaczego? Jak za złoty trzydzieści się mleko kupuje, to po co mi korzystać z tych mechanizmów, się wdawać i tak dalej. No może jeszcze będzie w jakiś sposób ewidencjonowane, to gejszeftów się nie zrobi. Następnie tu mamy prywatne przechowalnictwo masła. No popatrzcie Państwo, gdzie jest Polska. No nie zalegają, no nie? No tutaj w proszku, no zalegają magazyny po kolei. Oni z tego nie muszą korzystać. No biedni korzystają, Niemcy, Francuzi. Tutaj mamy serów. No też nie zalegają. Może boją się, żeby nie zalegały, bo kto to kupi? Szczególnie te analogii, te rzeźbienia, te różne i tak dalej. Ostatnim hitem jest mleko. No, prawdopodobnie to i U H T i, i, i pasteryzowane. No, tanie mleko, zobaczcie, tanie. A skąd się bierze? A dziesięć procent maślanka, serwatka słodka. Jest udziałem tego. No to się robi, rzeźbi mleko. Przecież Państwo nie dostajecie mleka.
Ten cyrk, który jest w sklepach, na półkach, to po pierwsze, że a, trzeba zrozumieć innowacyjność dzisiaj. W przemyśle mleczarskim polega na tym, że świadomy konsument jest coraz bardziej będzie, obywatele, i mamy dwudziesty pierwszy wiek i tak rozwiniętą technologię, że nie tylko my mamy dostarczać i promować jako prywatni producenci i tak dalej, rolnicy, mleko surowe, ale to jest zadanie dla spółdzielni mleczarskich i zakładów. Wreszcie się nauczyć, żeby spory udział sprzedaży było prawdziwe mleko najzdrowsze, nie pasteryzowane, bo można bezpiecznie dostarczyć to mleko surowe, wręcz kampanię prowadzić i zachęcać. No oczywiście zero o tym nie ma. Cóż, lepiej wyrzeźbić i za złoty pięćdziesiąt czy tam złoty sześćdziesiąt w sklepie ten produkt mlekopodobny sprzedać. A co obchodzi kogo konsument? I mówi się, że o rynku, to są takie usprawiedliwienia. Mamy gospodarkę tam rynkową, no, no, rynkową tam opowiadają, a o rynku mleka, o cenach decyduje, decydują uwarunkowania światowe. No proszę Państwa, no w komunie potrafili w tym P R L-u zalewać takie głupoty, zalewajki ekonomiczne i polityczne robić, ale teraz to się nauczyli, no majstersztyk, dopracowali tą recepturę do absurdu. Tylko że absurd któregoś momentu, jak w innych dziedzinach, po prostu kończy się. W związku z tym jeszcze raz bardzo mocno apeluję do, do producentów, szczególnie no, tych, którzy będą jeszcze winni lata wytrwać w tym. Ciekawe czasy dla mleczarstwa idą, tak, dla produkcji mleka przychodzą. Jest to niesamowicie wdzięczny, wdzięczny produkt o bardzo dobrych perspektywach rozwojowych, rynkowych, o dużym zapotrzebowaniu konsumenckim i Polska może autentycznie, kochani, odegrać wielką, wielką rolę. To wszystko będzie zależało od naszej postawy, naszego rozsądku.